No, siemanko, w takim razie witam w kolejnym odcinku.
Geralt?
E, mamy Zoltana i grę w kości, jeśli się nie mylę. E,
Znalazłem dziwne kości.
To kościany poker. Wspaniała rozrywka, mówię ci.
w ostatnim odcinku przegraliśmy, może teraz się uda.
Może nie wymaga takiego skupienia jak karty, ale emocje równie wielkie. Kości to nasz krasnoludzki wynalazek. Ostatnio po wojnie bardzo się rozpowszechniły. Nic dziwnego, każdy najemnik w to grywał.
Fantastycznie.
Jak się w to gra?
Zagrajmy. Poka...
Dobra, za pełno, jak nie... Jeśli to jest e, jakby ustawione, że zawsze wypada to samo, to po prostu sobie odpuścimy. E, I mi się wydaje, że może być... Dojebałem w tym momencie. E, rzućmy kością. Jedna para. Mhm, przerzućmy wszystko, co nie jest jedynko i oby, oby siadło. No, jedna para, więc y, właśnie dostaliśmy manto tak zwane niestety. Y, przegrałeś. Y, tak. Pytajmy jeszcze raz. Trochę oszukanie, ale no cóż.
Geralt?
Y, a propos szachów, jeśli to jesteś, to to, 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 to styl spoko. Ale nie wiem, czerw lubi, ja nie przypadam. To, to, to. No ale to później może zagramy.
Znalazłem dziwne kości. Wyglądają na krasnoludzką robotę.
To kościany poker. Wspaniała rozrywka, mówię ci. Może nie wymaga takiego skupienia jak karty, ale emocje równie wielkie. Kości to nasz krasnoludzki wynalazek. Ostatnio po wojnie bardzo się rozpowszechniły.
Jak się w to gra?
Zagrajmy. Pokażę ci co i jak.
Dobra, obstawmy dwudziestkę, zobaczmy, czy rzeczywiście to jest mm, ustawione, że za każdym razem tak samo będzie wypadać, czy nie. Yy, nie, nie wypada tak samo. Więc no podniósłbym, jakbym mógł. Ale tak, rolujemy wszystko, co nie jest dwójką i liczmy na to, że mu się trójka nie trafi i mu się trafiła, ale go on gorsza. Więc yy, wygrana. Następna runda. Więc jest szansa pokonania Zoltana. Ale czy się uda? Yy, co my mamy? Yy, no jest potencjał na... Ale on ma dwie pary. I to chyba małego stryta pokonuje. Więc zróbmy tak. No, jedna para. W tej rundzie nas zaorał. I ostatnia runda, zobaczmy. Się uda. Eee, w ogóle to, że w trójce wprowadzili Gwinta, no to chyba ciekawsze to niż te kości. Hmm. Duży street, nie wiem, czy on to bije, ale... Ale zostawmy w takim razie. Wygrałem. Fantastycznie. Yy, zapiszmy grę, bo jakby się coś odwaliło, to mi się nie chce drugi raz z tego grać.
Mhm.
Zjadłbym coś.
Zobaczmy. Golta pięćdziesiąt cztery, nie wiem czy za więcej nie można.
Coś podać?
A, ta hamowa, co ja chciałem ją poderwać, a teraz jej ratowałem życie.
Piwa.
Zaraz podaję. Swoją drogą nieludzko wygadany jesteś.
Dzięki i o wybaczenie proszę. Twoja uroda odebrała mi mowę.
Pft, nie ma sprawy. Umiesz sprzedać komplement, przystojniaczku.
Mhm. E, czy my coś od niej chcemy? Nie chcemy chyba.
Coś podać?
Na razie nic, dzięki. Ale może dotrzymałabyś mi przez chwilę towarzystwa.
No wiecie co? Teraz jestem w pracy i przyzwoita ze mnie dziewczyna.
Nie oburzaj się. Tylko ślepy i głuchy nie zagadnąłby tak sympatycznej dziewczyny.
Ładnie tak.
Komplementy to umiecie prawić, panie. Coś podać?
Bywaj. Do zobaczenia.
Do zobaczenia w takim razie. Chyba nie ma kart związanych z nią. Yy, pan coś ode mnie chciał.
Wiedźmin! Nareszcie ktoś poważny w tej dziurze.
Pan Kononowicz.
Z kim mam przyjemność?
Kupiec Leufarden, z tych Leufardenów.
Z tych czy nie z tych, odnoszę wrażenie, że masz dla mnie zadanie.
Niestety tak.
Pierścień.
Mój towarzysz zaginął bez wieści w jaskini pod murami Wyzimy.
Czy on chce pierścień cnoty?
Myślę, że są w niej potwory.
Sądzisz, że nie żyje?
Mhm.
Nie wiem. Płacę dwieście orenów za odnalezienie go lub godny pochówek jego ciała.
Major.
Zdecydowałeś się?
Major w jaskini. Umowa stoi.
Umowa stoi.
Darmowy gol.
Należy ci się kilka słów wyjaśnienia. Towarzysz mój chciał dostać się do Wyzimy, ominąć kwarantannę.
Mhm. Przez granicę nielegalnie.
Dlaczego akurat jaskinia?
Słyszeliśmy, że kiedyś przemycano tamtędy towary, ale obawiam się, że to tylko plotki.
Zrobię co w mojej mocy.
Tylko uważaj. Mój towarzysz miał już do czynienia z potworami. Jeśli poległ, znaczy, że to nie przelewki.
Mhm. Hazardzista. Czy z hazardzistą można zagrać? Czy nie za bardzo?
Szanuję.
O, można, dobra.
Bywajcie. Czas na mnie.
Zapiszmy grę, bo to będzie darmowy goldzik, oby.
Szanuj.
Pewnie, dawaj, gramy. O, z-, u Zoltana wyższe stawki były. Dobra, co nam wypada? O! Trójeczkę mamy, super. Rolujemy dwie kości. Oj, oj, oj. O. Dobra, ale podbijmy, bo finalnie i tak to wygramy. Tak, wygraliśmy właśnie tym, że mi spiłem i nie przerolowałem, więc kolega wygrał. Abyśmy prawdopodobnie wygrali. Gramy następną rundę. Para dwójek. Podbijmy. Ma dwie pary, więc tak naprawdę jeszcze jedna dwójka by wystarczyła. I jedna, no i na razie jest ok. Wygrywam. Następna runda. Mhm. Mamy piątki. I chyba w piątki celujemy. Dwie pary. No i będzie chyba całkiem ciężko. O nie, bym przeklikał znowu. Zapomniałem, że to automatycznie leci. Yy, przerzućmy. No jest ok, trójka i dwójka chyba nie przebije. Wygrałem, dziękuję serdecznie panu. Yy, zapisujmy grę i zaraz idziemy się boksować.
Chyba nie doczekam się prawdziwego śmiałka.
Zoltan jest, Shani jest. Yy, zagadajmy do Zoltana.
Co u ciebie?
Znasz mnie i moje naiwne podejście do życia. Mam...
Yy,
To zysko.
Ma...
Zda...
Gra...
o tym już rozmawialiśmy. Yy,
W tego pokera można grać o poważne pieniądze?
Zdziwiłbyś się, jak popularna to gra.
można, można.
Powstały i upadły przez nią całe majątki. Niektórzy podchodzą do tego bardzo poważnie.
Jak mogę się przyłączyć?
E, tam przyłączyć, to nie sekta.
Weź tylko pod uwagę, że zawodowcy nie będą tracić czasu na grę z nowicjuszem.
Hmm. Rozjebałem cię już, Zoltan.
Polecisz mi jakichś partnerów do gry? Tak na początek.
Tu w okolicy może grać Odo, na czymś się musiał wzbogacić. Jest jeszcze Haren i Mikul, oni wiem, że grają. No i możesz zagrać ze mną. Wszyscy poza mną to płotki. Prawdziwi gracze siedzą w wyzimie, ale nie bój nic, dam ci fory.
A kiedy będzie można uznać, że już nie jestem nowicjuszem?
No, już cię pokonałem przecież.
Wygrasz parę razy i wieści się rozejdą. Trzy, cztery zwycięstwa i już będziesz się...
No dobra, Zoltan. A ty jeszcze... Ty jeszcze, Zoltan, chcesz ze mną pograć, czy już nie za bardzo? Bym cię ogołocił z hajsu.
Geralt?
A za dwudziestaka gramy. Yy, I lecimy w trójeczki, z tego co widzę. Odbijmy. Trójki zostawiamy, rolujemy resztę. Mm, no tak, dosyć słabo bym powiedział. To runda raczej wygra. Następna runda chyba będzie wczytywanie niestety, bo ja jedynkę możemy przerolować na razie, chyba że coś mocnego mu wypadło. Podbijmy i przerolujmy tylko jedynkę. Chociaż tej pary nie mamy, tych dwóch par za mocnych. Dobra, trójka i para, więc raczej wygrana. Mhm. Tak jest. Mhm. Właśnie, właśnie tak, tak się kończy y, granie w kasynie, więc y, oczywiście nie polecam tego nikomu, bo Geralt skończył właśnie na zero złotych.
Geralt?
Ale spróbujemy jeszcze ogołocić Zoltana z hajsu. Zobaczmy, jaki draw nam da. Mm, czwórki dwie, no a resztę trzeba przerolować z tego co widzę. Ojeju, jeju. E, czwórki zostawiamy, rzućmy jeszcze raz. Dwie pary. Chyba nie starczy. Starczy. E, no właśnie.
Mm, ja bym został przy tym. Para i trójka. Podbijmy. Nie ruszamy. No szóstka jakby wypadła, to by było źle. E, tak, no i mniej więcej e, tak wygląda granie, jeśli chce się nafarmić pieniążki w tym Wiedźminie. Ale no cóż. E, hajs się przyda, bo później będzie kupowanie rud do broni.
Geralt?
E, I ogólnie ogarnianie broni i zbroi. Bo chyba zbroję się też kupuje. Fantastycznie. Totalnie dwie jedynki, super. Mały street. Zrównajmy. Nie wiem, co bije małego streeta. No na pewno nie para. To by się przydało wygrać, bo on dużo odstawił. Cztery. Dwie pary, cztery i dwójki. Piątkę rolujemy, ale tak hajsowo no nie podbija, by się przydało. Znowu piątka wypadła, więc ee, ee, jak to skomentować? Skomentujmy to słowo. Ja pierdolę. Dajmy grę. E, nie wiem, znaczy no ostatnia próba, nie no, do upartego trzeba, myślę, męczyć, bo no jakoś później nie będzie łatwiej, po prostu trzeba dobrze wylosować.
Geralt?
Bez finezji to jest. No i w sumie na żywo pograć w takie kości, oczywiście bez pieniążków. Para. Pan Zoltan ma trójeczkę, ale możemy podbić, żeby... Aha. No. Wyrównamy.
Dwie pary. A, no to on to wygrał to rundę, czy tak, czy tak. Następna runda. Się wydaje, że jak pierwszej rundy się nie wygrywa, to nie ma co grać dalej, bo to ciężka sprawa będzie wtedy. Zostajemy przy tych piątkach. Aha. On ma parę, ale ma parę szóstek, więc yy, ma łatwo mnie przebić. Bym nie, bym musiał... Trójka, piątek, więc no tak naprawdę wypada mu szóstka i albo dwie szóstki się kończy gra. Lecimy dalej w takim razie.
Zostań tam, gdzie jest.
Pięść.
Geralt?
Mhm. Gramy w kości. Oby ostatni raz. Oczywiście, że to nie będzie ostatni raz z Zoltanem, bo nas ponownie rozpierdoli. E, dwie pary. Jedna para. Ja bym podbił. Przelolujmy to. Szóstkę jedno. No dwie pary mamy, więc mu trójka wystarczy i nas pali na ryje, ale nie w tym przypadku. Następna runda, rzućmy i zobaczmy, co nas czeka. Szóstka. Zostajemy przy szóstkach. On ma parę, podbijmy. Więc rolujemy wszystko inne. Jakby się szóstka albo jakaś para trafiła, jest ok, ale niekoniecznie to musi być wygrana. Ale to jest wygrana. Możemy jeszcze raz? Zoltanie? O, chyba możemy.
Zoltan, muszę już lecieć.
Ale zapiszemy to grę, żeby przypału nie było, jak przegramy.
Geralt?
No nie mów, że to jest takie no limit, nie wydaje mi się. Chyba że to w drugiej części był jakiś limit. Przy dwójkach zostać? Yy, ryzykownie trochę. A, dobra, bo teraz za, za mniejsze stawki z tego, co widzę. Yy, ale przerolujmy wszystko, to nie jest dwóch.
Mhm. Czyli mamy ogólnie chujowe kości. Przegrałem, bo miał lepszą parę. Yy, Szanująca. Jedynki. No, mimo wszystko bym został chyba przy tych jedynkach, ale szansa, że one wypadną, jest trochę mała. Mm, no jest okej, para i trójka. Wygrywam, dobrze. Oj, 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 oj. Chyba mamy wygrano. Podbijamy oczywiście. Mamy karetę. Poddał się. E,
Zostań tam, gdzie jesteś.
zapiszmy grę. E, I,
To niepoważne.
i, i, i e, skończmy tutaj tak naprawdę. dwadzieścia minut mamy. Nie wiem, czy kogoś będzie gra w kości interesować, a nie chcę zanudzić grami w, graniem w kości, więc e, tutaj skończymy taki dodatkowy odcinek, bo nie każdego to będzie interesować. Więc e, dzięki do ogląda- za oglądanie i do zobaczenia za chwilę. Tak naprawdę dwa odcinki puszczę, jeden to e, bajo jajo.